Witam Państwa. Weekend przyniósł nam kilka istotnych informacji. Przede wszystkim odbyło się spotkanie robocze ministrów finansów krajów grupy G20 i mimo jednak wcześniejszych oczekiwań nie przyniosło ono żadnych rewelacji. Uczestnicy zapowiedzieli tylko, że więcej szczegółów odnośnie planu walki z obecnym kryzysem zadłużenia zostanie zaprezentowanych 23 października podczas szczytu przywódców krajów strefy euro. Poza tym na rynku pojawiły się doniesienia o gotowości Chin do wsparcia Europy w walce z kryzysem, jednak po spełnieniu odpowiednich warunków. Dodatkowo przez świat w weekend przetoczyły się protesty oburzonych, którzy nie są zadowoleni z obecnej sytuacji na rynkach finansowych i działalnością polityków oraz bankierów. To wszystko jednak nie wpłynęło zbyt mocno na wycenę wspólnej waluty. Euro-dolar dziś rano przebiega spokojnie i kurs oscyluje w okolicach poziomu 1,3880. Na krajowym rynku walutowym możemy obserwować większe zainteresowanie rodzimą walutą. Złoty dość znacząco zyskuje w stosunku do dolara oraz euro. Poranny kurs pary USD-PLN kształtuje się na poziomie 3,0770, a pary euro-PLN na poziomie 4,2730. Dzisiaj poznamy dwie istotne publikacje makroekonomiczne. O godzinie 14:30 będzie to indeks New York Empire State. Tutaj analitycy spodziewają się odczytu na poziomie minus 4 punktów, czyli lepiej niż w poprzednim okresie, kiedy ten odczyt wyniósł minus 8,82 punkta. O godzinie 15:15 poznamy dynamikę produkcji przemysłowej w Stanach Zjednoczonych. Tutaj analitycy oczekują podobnego wzrostu co w poprzednim miesiącu, czyli 0,2% w skali miesiąc do miesiąca. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.